Yo, siemanko, z tej strony Juras Raptora. W dzisiejszym odcinku gramy w Galaktyczny Szturm, ponieważ wam się bardzo odcinek ten spodobał, który nagrałem na mojej ulubionej mapce, więc mam nadzieję, że ten też się wam spodoba. Pamiętajcie, że za godzinę też maraton, więc życzę wam miłego oglądania. Napracowałem się trochę nad nim. No, Endor, stacja badawcza 9, najgorsza mapa, jaką zrobili, ale zagramy w nią. Mam nadzieję, że to będzie końcówka, aby zagrać w inną mapę, więc pamiętajcie, łapkujcie, subskrybujcie, a tam mi mówią, że we wrześniu pierwszego też jest maraton, więc pamiętaj, no dziś jest wrzesień. Dobra, mamy już obcykane trochę rzeczy, kim my jesteśmy. Szturmowcami, dobra. Bierzemy tego typka i lecimy. Co ty robisz? A to w dniu robimy, to jeszcze jest fajniej. Dobra. Dobra, lecimy. Z tyłu. Ajajaj. No trochę chcę pograć nie oficerem, tylko szturmowcem. Dawaj, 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 dawaj. Lecimy.
Rebelianci w sterowni sekcji maszyn!
Dobra. Jest siódmy level. Awansujemy. O kur...
Włamanie do sekcji maszyn zatrzymane.
Rozpoczynam przeczesanie i eliminację.
Odbito stację paliwową!
Dobra, strzelamy w bal.
Do stacji paliwowej!
Kurczę. Trochę ciężko jest, ale naprawdę fajnie się gra tym szturmowcem, jak się odblokuje tą broń dobrą. Więc dobra, gramy.
Poszedł granat!
Dobra. Kogo nie ma, zaczai. O, dobra, miejscowa na snajpera. To zaraz zagramy też snajperem.
Rebelianckie posiłki! To elitarny żołnierz!
No dobra. I lecimy po snajpera.
Włamanie do głównego komputera!
Dobra, cichaj. No dawaj, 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 dawaj. A to nie ten domyślne. No co to jest domyślne centrum? No beznadziejnie jak cię. Dobra, biorę pistolet. Najgorsza postać. A, czyli dobra. Dobra, lecimy. O kurka. O, rebelianckie ścierwo.
Przybywają elitarne siły wsparcia.
Rebelianci uruchamiają AT-AT! Wycofać się, jeśli wam życie miłe!
Dobra. Mi jest miłe życie, o kur. Spier, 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 spier. Czemu on mnie goni? Czemu mnie on goni?
Ta maszyna krocząca przejdzie z placówki do naszej bazy. Możemy ją powstrzymać. Widzieliście, jak rebelia niszczy rakietami transportowce pancerne. Teraz wasza kolej. Do broni!
Dobra, jeden. Oficer, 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 dawaj, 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 dawaj. No i jego planu.
Dołączył do nas łowca nagród Boba Fett.
Coś tam jest, ty, nie gadaj. A nie, mi się zdaje. Idę na wyższy poziom, bo mi się może... Kurka, nie strasz mnie. Rebelia. Co? Biorę snajpera. I lecimy jeszcze raz. Dawaj, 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 domyślne. Gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest wejście? Tu jest wejście. Szybko! Trzeba zająć pozycję. Tylko żeby tu nie był. Gdzie jest on? Nie no.
Trafienie rakietą! Załoga maszyny szykuje się do odwetu!
No myślę, nie zawiedź mnie. Chodź szybko. O kur... Gdzie jest wejście?
Przysłano agenta, by wspomóc nasze siły.
Szybko, niech mnie model nie. Szybko, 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 szybko. Szybko, nie. Nie. Uff, lag. Idziesz, lecisz, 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 lecisz.
Maszyna krocząca przy pierwszym punkcie kontrolnym.
Siup. Nie, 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 nie.
Zostało mało czasu. Przesłuchanie sensorów.
Kurczę no. A, ktoś tam jest? Proszę, aby mój kolega tam był. Nie no. Co za jaja, no. Kolejnej takiej sytuacji nie będzie. No kurna, najlepszą miejscówkę zająłem. Ktoś tam się kryje. Wypierdzielaj. Zabity. O kur...
Ukrywanie się nie ma sensu.
Zniknęliśmy z ich sensorów.
Kurczę, Kenobi.
Dołączył do nas Lord Vader.
O, AT-AT.
AT-AT w drugim punkcie kontrolnym. Czas nam się kończy.
Ja wiem, że czas się kończy, ale co ja mam poradzić? Dobra, sorry, że się trochę nie odzywałem. Lecimy z koksem. Strzelaj. O kur... Strzelaj!
A to tylko cywil. No dawaj. Ała, dupa. O ja, ale...
Maszyny krzyczące nie zwalniają!
No i fajnie, że nie zwalniają, ja nie wiem, co zrobić.
Ruszać się, osłaniam was!
What the fuck? Dobra, mapa.
Nie sądziłam, że będziemy strzelać do AT-AT.
No, to tym, sądź.
Rzucam granat!
Mamy sojusznika na polu walki! Tożsamość ściśle tajna!
Dobra, ciężko jest.
AT-AT przy trzecim punkcie. Odpalić rakiety. Przybyła Aiden B.
Dawaj, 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 no. Dawaj. Już, stary, idziesz. Idziesz. Dasz radę.
Dołączył do nas Boba Fett.
No i...
Maszyna uszkodzona, ale
Nawet połowy jej nie zadaliśmy. Idziesz. Idę z tobą, przyjacielu. Poświęcam się. Dobra, idziemy. I teraz to idzie.
Znacznie osłabiliście AT-AT. Utrzymać ogień i zniszczyć!
O kur...
Uwaga na odłamki! AT-AT na pozycji. Zaraz się wedrze do bazy. Cofać się do środka!
No dobrze, <laughs> panie admirał. Dobra, to jest moim zdaniem niefajna mapka.
Rebelianci chcą nas zinfiltrować. Chcą naszych danych. Zajmą to miejsce, zanim je zniszczą. Statki ewakuacyjne są prawie gotowe. Zabierzemy tylu żołnierzy, ilu się zmieści. A na razie stawajcie do walki.
Dobra, lepiej to trzeba by było być oficerem, postawić tu działko. Ale gdzie oni mogą wejść? Tamtędy, no. I tak kłopot. O kur, o kur, o kur, o kur, o kur.
Poszedł granat!
Równie niezdarni co głupi.
O kur. Postać. Limit, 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 limit. Oficer najlepszy jest pod to. Gdzie jesteśmy? No idź. No co za... No dupa. A nie, co za gracz? O!
Oblegają nas! Ląduje przywódca rebeliantów.
Umacniam pozycję!
Szykować broń do ostatniego kontrataku. Trzeba ratować bazę.
No i fajnie. O! Palpatine. Bosk, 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 bosk.
Nie ma chaosu, jest harmonia.
Jak to miał 200 HP, no. To nieźle. Super bohater. W sumie mogę tego wziąć, Darth Vader, i dam mi snajperą walam ich.
Wszędzie roi się od rebeliantów! Maskowanie aktywne.
No, świetnie. Han Solo mi strzelił bombę. Się roi.
Cel priorytetowy! Ląduje dowódca rebelii!
Ejla! Bomba w oko. Dawaj tego.
Ludzi w bazie!
O kur... O nie. Jest. Dawaj. No dogrywka, no. Przecież dogrywkę przegramy.
Przybył Bosk! Załatwi dla nas rebeliantów. Poszedł granat! Osłaniam!
Jakiegoś gracza tak zabiłem, to jestem koks. Przegrana.
Baza przepadła. Zaszyć się w lesie albo błagać rebelię o litość.
O litość nikt nie będzie błagał. No, to byłoby dziś chyba na tyle z tego odcinka, ponieważ coś zmienili chyba, albo to mi się wydaje. Dobra, to byłoby dziś na tyle. Dzięki za oglądanie i pamiętajcie, że maraton będzie następny. Dziś maraton jest o 13, czyli za godzinę, więc to byłoby dziś na tyle, więc pa!